Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jak stworzyć automatyzację, która będzie podsumowywała nasze głosówki. Czyli do Telegrama będziemy wysyłali głosówkę, która później będzie trafiała do naszej automatyzacji i nasza automatyzacja z tej głosówki będzie robiła ładnie sformatowane podsumowanie. Jeszcze na samym wstępie chciałbym Ciebie zaprosić na naszą grupę na Skoolu, gdzie już jest zamieszczony cały kod z tego odcinka, gdzie zrzeszamy ludzi, którzy są zainteresowani tematyką AI. Jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli podoba Ci się tego typu tematyka i nie chciałbyś pomijać tego typu treści, to serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału. Daj tam lajka, będzie nam bardzo miło. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy już do tutorialu, jak to zrobić. Jestem już w aplikacji, w której będziemy pisali nasz kod. Ja będę używał VS Code'a. Zaczynamy wszystko od utworzenia folderu. Ja to nazwę, nie wiem, YouTube tutorial powiedzmy, wy nazwijcie jak chcecie. Otwórzmy go. Cały projekt zaczniemy od tego, że utworzymy wirtualne środowisko, czyli coś takiego, co umożliwia nam instalowanie bibliotek tylko dla tego projektu, nie globalnie dla całego komputera, tylko dla tego poszczególnego projektu. Czyli wpisujemy python 3 myślnik m venv.venv. Tu możecie dać byle co, ja zostałem nauczony, że tak to się robi. Inicjalizujemy to wirtualne środowisko i teraz je aktywujemy, czyli wpisujemy source .venv bin activate. Powinno zadziałać. Jak widzimy, zostało ono aktywowane. Teraz tak, Python 3, dlatego trójkę ja tu mam, bo korzystam z macOSa, więc jeżeli wy korzystacie z Windowsa powiedzmy, to Python powinno wystarczyć bez tej trójki, ale jeszcze się upewnijcie, dla macOSa trzeba z tą trójką dawać. Dobra, jak mamy już to zrobione, to teraz utworzymy sobie główny plik tego projektu. Następnie utworzymy sobie taki plik o nazwie .env. W tym pliku będziemy przechowywali nasze API key, czyli tak naprawdę rzeczy, do których lepiej, żeby świat zewnętrzny nie miał dostępu, najlepiej, żebyście wy tylko mieli do tego dostęp albo zaufane osoby. No i teraz sam projekt zaczniemy od zainstalowania tak naprawdę potrzebnych bibliotek. Ja już nie ukrywam, się trochę przygotowałem do tego i sobie wypisałem tak naprawdę, jak to powinno wyglądać. No i po prostu piszemy pip install python łamane .env OpenAI LangChain OpenAI Python Telegram bot. Wciskamy Enter. Ważne jest to, żebyśmy byli w tym wirtualnym środowisku, żebyśmy to instalowali dla tego wirtualnego środowiska. No i wszystkie paczki nam się instalują.
No i tak naprawdę, jak już nam się to zainstaluje, to możemy zacząć pisać kod. Zacznę od tego, że zaimportuję wszystkie biblioteki, które będą nam potrzebne. Dobra, ja wszystko już sobie przepisałem. No i teraz tak, import OS będzie umożliwiało nam tak naprawdę sięganie do naszych API key, ale także będzie umożliwiało nam tworzenie i usuwanie plików. Teraz mamy OpenAI i OpenAI jest nam potrzebne do tego, że tutaj jakby dzięki temu będziemy tworzyli transkrypt głosówki, który podaliśmy do Telegrama. Teraz LangChain OpenAI, import chat OpenAI. Jest to nam potrzebne do tego, że tą naszą transkrypcję głosówki będziemy musieli podać do jakiegoś modelu AI, który zrobi nam z tej głosówki podsumowanie. I do tego będziemy używali OpenRoutera. A OpenRoutera jakby używa się przez właśnie chat OpenAI. LangChain Core Prompts, Prompt Template to jest do podawania template'u. Telegram Update to polega na tym, że właśnie w tym update Telegram nam podaje najważniejsze informacje na temat wiadomości, czyli przy przesłaniu wiadomości dostajemy informacje od Telegrama, jakie było chat ID, jakie była wiadomość w niej przekazana i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i te rzeczy wytłumaczę może później przy przypisaniu naszego kodu. Więc nasz kod w ogóle zaczniemy od zapisania czegoś takiego. To służy do tego, że będziemy w stanie załadować nasze klucze API z .env, czyli z tego pliku, w którym za chwilę zapiszemy nasze klucze API. Podsumowanie głosówki będziemy wysyłali na naszego maila, czyli w ogóle zapiszemy sobie coś takiego i tutaj podajemy własnego maila. No, tu podajemy własnego maila, ja na razie nie będę tego uzupełniał. Później to sobie uzupełnię na koniec. Następnie podajemy app password, e-mail, damy list i to będzie jakby tu będziemy podawali nazwę e-mailu, do którego będziemy wysyłali naszą wiadomość. Czyli tak, email sender, czyli z jakiego e-maila wysyłamy wiadomość, email list, do jakiego e-maila dostarczona zostanie wiadomość, a app password to będzie hasło, które umożliwi nam połączenie się z naszym e-mailem. I teraz tak, jak to app password uzyskać? Więc tak, przechodzimy na przeglądarkę i żeby uzyskać hasło do naszego e-maila, wchodzimy tutaj, wpisujemy logowanie się za pomocą haseł do aplikacji konto Google. Wciskamy to, scrollujemy na dół, utwórz hasło do aplikacji, zarządzaj nimi, wciskamy, logujemy się na naszego maila. Dobra, jak już nas zaloguje, tutaj tworzymy sobie to hasło, czyli nazwa aplikacji, podajmy YouTube Tutorial, wciskamy utwórz, wyświetli Wam się hasło, kopiujecie je Przechodzicie z powrotem do VS Code'a, czy cokolwiek tam, w czymkolwiek wyprogramujecie, wklejacie je i to wystarczy na tyle. Teraz dalej. Jeszcze na samym początku kodu chciałbym, żebyśmy stworzyli prompta, którego będziemy podawali do naszego modelu AI, czyli zapiszemy to wszystko w zmiennej template i teraz podajemy tak naprawdę treść naszego prompta. Ja już mam przygotowany tego prompta, bo bez sensu, żebym teraz go pisał ręcznie. I ja w tym prompcie zapisałem coś takiego. Jesteś ekspertem od podsumowywania, otrzymujesz transkrypcję audio. Twoim zadaniem jest stworzyć więzłe i estetyczne podsumowanie transkrypcji. No i tam dalej piszę i ważne jest to, że ja tutaj zapisałem sobie, w jakiej kolorystyce chcę, żeby to podsumowanie było, bo też zależało mi, żeby to fajnie graficznie wyglądało. I ważne jest to, żeby na samym końcu, znaczy nie musi to być na samym końcu, ale ja polecam na samym końcu napisać coś takiego, treść transkrypcji i w takich nawiasach klamrowych podajemy transkrypcję, bo do tego prompta będziemy podawali naszą transkrypcję wiadomości głosowej z Telegrama, no bo za każdym razem ta wiadomość głosowa będzie inna. No i teraz tak, zapisujemy coś takiego dalej jak prompt równa się prompt template i tutaj w tym prompt template zapisujemy po pierwsze template równa się template. Tutaj coś jest nie tak, template, dokładnie, a następnie wpisujemy coś takiego i w tym miejscu będziemy podawali inputy zmienne, które będą podawane do naszego prompta, czyli w naszym przypadku jest to transkrypcja. Dobra, jak już to mamy, to w ogóle możemy zdefiniować sobie model AI, z którego będziemy korzystali do tworzenia podsumowania, czyli nasz model dostanie transkrypcję i będzie on musiał z niej zrobić podsumowanie. I do tego będzie nam potrzebne coś takiego jak LLM Chat OpenAI i tutaj sobie zapisujemy API key i tutaj w tych klamrach będziemy podawali, w tych nawiasach będziemy podawali API key do naszego OpenRoutera. I teraz jak uzyskać API key do OpenRoutera, czyli aplikacji, która służy do korzystania wielu modeli AI, posiadając tylko jeden klucz API, czyli OpenRouter AI. Wchodzimy na ich stronę, logujemy się oczywiście i tutaj mamy taką zakładkę jak Keys. Wchodzimy w nią, tworzymy Create API Key. Ja nie będę już tworzył, bo już mam dużo tych kluczy, więc wciskamy Create API Key, wyskoczy Wam kod. I teraz co z nim robimy? Dobra, mając już skopiowany ten klucz API do OpenRoutera, przechodzimy do naszego .env i tutaj zapisujemy taką instancję jak OpenRouter API Key i tutaj wklejamy nasze API Key. Jak już jesteśmy w tym miejscu, to ja już utworzyłem sobie Telegram Token OpenAI API Key. I teraz tak, ten Telegram Token dostajemy w taki sposób, że wchodzimy na Telegrama, wchodzimy w coś takiego, co nazywa się BotFather i w tym BotFather piszemy taką komendę new bot. Teraz wyskakuje nam coś takiego, jak chcemy go nazwać. No to ja go jakoś tu nazwę, tak. Teraz musimy znowu podać nazwę. Ważne jest to, żeby ta druga nazwa Kończyła się na bot po prostu. Ja tu dałem takie liczby, bo często są zajęte już tego typu nazwy. I tutaj wyskakuje nam HTTP API, które kopiujemy i wklejamy tutaj w to miejsce. Ja sobie to wkleję, bo będę korzystał z innego czata. Dobra, i teraz, żeby uzyskać API key od OpenAI, to wpiszemy sobie coś takiego: create API key OpenAI. I tutaj mamy Developer Quick Start, Create an API Key, wciskamy sobie. Ja mam utworzone, ale wy po prostu wciskacie sobie Create New Secret Key i powinno Wam wyskoczyć ten API Key. No i wybierzecie ten klucz API i wklejacie go tutaj sobie w .env. Dobra, wracając już do naszego kodu, mamy już zdefiniowane API Key Open Routera, więc możemy tutaj się do niego odnieść, więc robimy coś takiego: Open Router łamane API, API key. Teraz następnie wpisujemy base URL i to jest link po prostu do OpenRoutera, czyli zapisujemy HTTP s open router.ai API łamane na coś takiego. HTTPS openrouter.ai łamane API łamane na to. Dobra, pamiętajcie o przecinku. Teraz przechodząc dalej, dajemy model, z którego będziemy korzystać. Ja będę korzystał z modelu, który się nazywa XAI łamane na Grok 4, 4 fast. Następnie przechodzimy dalej i tworzymy taką zmienną jak LLM chain. I do tej zmiennej podajemy po prostu prompta, czyli to, co tu mamy zapisane, i nasz model LLM. I teraz tak, ktoś by mógł się zastanawiać, że korzystamy z OpenRoutera, a wpisujemy tutaj chat OpenAI. To nie jest błąd, po prostu przy korzystaniu z OpenRoutera korzystamy z chat OpenAI, który swoją drogą jest klasą z biblioteki LangChain. No więc tak, mamy zdefiniowany model AI, z którego będziemy korzystali. Mamy także naszego prompta, którego będziemy wykorzystywali do tworzenia podsumowania. No więc teraz musimy jakoś dostać się do Telegrama i wziąć stamtąd naszą głosówkę. Czyli zacznijmy od tego, że tutaj zapiszemy, weźmiemy sobie ten Telegram token, który mamy zapisany w .env i tutaj podajemy sobie Telegram token. Żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko działa, możemy sobie po prostu to wyprintować, czy na pewno to jest to. Ja będę korzystał z Jupyter Notebook. Wy możecie po prostu wklikać sobie tutaj w ten trójkącik, żeby patrzeć, czy na pewno działa. Print Telegram name Telegram token is not defined. Dobra.
Dobra, odpalmy to. No i jak widzimy, mi się tutaj wypisuje, to macie zablurowane, ale mam tutaj wypisany ten token, który mam w .env zapisany, więc wszystko jak najbardziej działa. I teraz tak, tworzymy sobie zmienną client i ten client, ta zmienna polega na tym, że dzięki niej łączymy się z naszym kontem w OpenAI. Więc podajemy z .env OpenAI API Key i dzięki temu się łączymy. I teraz tak naprawdę możemy już przejść do samej funkcji, która będzie służyła do transkrybowania na początku wiadomości z Telegrama. I teraz tak, żeby stworzyć tą funkcję, będziemy korzystali z funkcji asynchronicznej, o której opowiem za chwilę więcej. Więc naszą funkcję nazwiemy sobie transcribe voice message. Będziemy podawali do niego coś takiego, takie argumenty jak update. I teraz lepiej tłumacząc, o co z tym chodzi. Wysyłając wiadomość przez Telegrama, automatycznie tworzy się taka zmienna, taka klasa jak update. I w tej klasie jest zapisane najważniejsze rzeczy, znaczy najważniejsze, ogólne rzeczy na temat wiadomości w Telegramie, czyli z jakiego ID naszego czata, z którego została ta wiadomość wysłana, wiadomość, która została wysłana, treść tej wiadomości oczywiście. Teraz na ekranie wyświetli Wam się, co jest zapisane w update'cie, przykład taki. No i dalej będziemy tutaj jeszcze do tej funkcji podawać coś takiego jak kontekst, czyli tłumacząc, będziemy korzystali z asynchronicznej funkcji, ponieważ nie chcemy, żeby jedno działanie w naszej funkcji blokowało resztę programu na dłużej. No więc tak, w zmiennej voice bierzemy z naszego Telegrama wiadomość głosową i tą wiadomość głosową zapisujemy w zmiennej voice. Następnie tą wiadomość voice instalujemy, następnie otwieramy tą pobraną głosówkę, przekazujemy ją do modelu i z tego tworzy się nasza transkrypcja, która jest zapisana w zmiennej transcription. Następnie z tej transkrypcji wyciągniemy sobie sam tekst, czyli zapiszemy sobie coś takiego. Tekst równa się transcription transcription. Dobra, i to już mamy. A następnie usuwamy i tą pobraną głosówkę, żeby nie zaśmiecało nam to naszej pamięci. Następnie ta funkcja ma zwracać treść tej naszej transkrypcji, czyli podajemy po prostu tekst. Dobra, mając już tą funkcję od transkrypcji, chciałbym w ogóle zobaczyć, czy nasza transkrypcja działa, więc postaramy się teraz połączyć się z naszym Telegramem, wziąć stamtąd głosówkę i ją przetłumaczyć i zobaczyć, czy to działa. A następnie, jak już to zadziała, to będziemy chcieli podać naszą transkrypcję do naszego modelu AI Grok 4 Fast, żeby on zrobił ładne podsumowanie w HTML-u i wysłał go na naszego e-maila. Czyli na początku zapisujemy sobie coś takiego. Zaczynamy od stworzenia zmiennej app.
I w tym miejscu tak naprawdę łączymy się z naszym Telegramem. I o co teraz tutaj chodzi? Podajemy nasz token, Telegram token, co jest normalne, bo nasz Telegram musi zrozumieć, że to jesteśmy rzeczywiście my. Ten Telegram token zdefiniowaliśmy tutaj u góry. Następnie mamy read timeout 300. W uproszczeniu jest to 300 sekund, przez które będziemy mogli nagrywać naszą głosówkę. Czyli jeżeli ktoś będzie chciał dłuższe wiadomości wysyłać, to moja propozycja jest, żeby zwiększyć tą liczbę. Następnie mamy connect timeout 10 i to 10 polega na tym, że nasz program będzie próbował się połączyć przez 10 sekund z Telegramem. Jeżeli to się nie uda, to przez 10 sekund, no to wywali nam błąd. I na końcu kończymy kropka build. Teraz stworzymy coś takiego jak zmienną jak message handler. W tym message handler tworzymy coś takiego. Filters.voice i tutaj podamy sobie, zrobimy coś takiego. Tutaj u góry jeszcze bym chciał zapisać coś takiego jak print text i tutaj będziemy podawali, na początku dajmy to transcribe the voice message. Za chwilę wytłumaczę, co tutaj się dzieje. I app.app add handler. Tak. Tutaj przekazujemy tego message handlera, który przed chwilą stworzyliśmy i kropka. Dobra. I teraz o co tutaj chodzi? I teraz tak, ta część programu polega na tym, że nasz program patrzy, co się dzieje w Telegramie. Jeżeli wykryje, że wysłaliśmy głosówkę i żeby wykryć, że to jest głosówka, odpowiada ta część kodu filters.voice. Jeżeli wykryjemy, że mamy do czynienia z głosówką, odpalana jest ta funkcja. I dlaczego tutaj dałem printa? Printa dałem dlatego, że za chwilę przetestujemy to, wyślemy głosówkę na Telegramie. W zasadzie już mogę to teraz zrobić, czyli odpalam nasz program, wchodzimy na naszego bota, do którego podaliśmy nasze API key i wysyłamy jakąś głosówkę. Halo, halo, sprawdzam, czy wszystko działa, sprawdzam, czy na pewno dobrze tworzysz transkrypcję z tej wiadomości. Wysyłamy. Jak widzimy, tutaj jakiś plik został utworzony, został usunięty, czyli bardzo dobrze to działa. I uzyskujemy naszą transkrypcję. Halo, halo, sprawdzam, czy wszystko działa. Czyli jak widzimy, nasz program dobrze odczytał naszą wiadomość, dobrze stranskrybował to, co powiedzieliśmy. I teraz run polling polega na tym, że dzięki temu nasz program cały czas nasłuchuje. Do momentu, aż nie zatrzymamy aplikacji, nasz program cały czas nasłuchuje, czy nie wysyłamy jakichś wiadomości przez Telegrama. Czyli teraz podsumowując, nasza transkrypcja działa i teraz tą transkrypcję chcemy podać do modelu, żeby z niej stworzyć ładne podsumowanie. I do tego stworzymy kolejną funkcję asynchroniczną.
którą nazwiemy handle messages albo handle message po prostu. Tutaj znowu podajemy tego update'a, żeby móc dokładnie zarządzać, żeby móc wyciągać wiadomości z wiadomości głosowych, które my wysyłamy przez Telegrama, i kontekst, żebyśmy mogli podejmować jakieś działania z poziomu Pythona w Telegramie. Mając to zrobione, musimy jakoś zapisać naszą transkrypcję. Zapiszemy to w takiej zmiennej. No i oczywiste jest to, że tutaj będziemy mieli coś takiego, transcribe voice message, i tu podamy update context. I teraz dlaczego to działa? Podajemy update context, w tych zmiennych jest zapisane bardzo dużo informacji. No, możemy cofnąć się do tej wiadomości. Z update jest wyciągany tylko, o, w tym momencie gdzieś tu będzie widać update message voice file ID. To jest pierwsza rzecz, czyli tak naprawdę my tu podajemy update context, a wszystko dzieje się tak naprawdę w transcribe voice message. Dobra, mając już zapisany transcription text, możemy teraz, w sumie zrobimy coś takiego jeszcze. Mi się wydaje, że wpiszemy await i tutaj sobie zapisujemy context.bot. Dobra, następnie zrobiłem sobie coś tu takiego. Context.bot.sendChatAction. I na czym to polega? Jak zostanie uruchomiona ta funkcja asynchroniczna handle message, no to żeby użytkownik czuł się komfortowo, żeby wiedział, że program działa, to na górze Telegrama będzie wyświetlał się po prostu taki napis typing. Jak uruchomimy program, to ja zwrócę uwagę, żeby na to spojrzeć, o co z tym chodzi, żeby to na pewno zrozumieć. Tego nie musi być w ogóle w naszym kodzie. To jest tylko dla komfortu użytkowników, komfortu osoby, która będzie korzystała z tego. No i teraz tak naprawdę już do naszego modelu AI wyślemy naszą transkrypcję i poprosimy go, żeby stworzył on podsumowanie. I teraz tak, mamy coś takiego jak LLM Chain, który mamy zdefiniowany tutaj na samym początku. Korzystamy z tego i wywołujemy na tym LLM Chain metody invoke. I teraz to A musi być z powodu tego, że korzystamy z funkcji asynchronicznej i jest tutaj to await. I gdybyśmy dali samo invoke, to by nie zadziałało. Korzystamy oczywiście z funkcji asynchronicznej, żeby po prostu to nie blokowało naszego programu. I teraz podajemy tutaj transkrypcja i podajemy transcription text, czyli transkrypcję naszej głosówki. To, co przed chwilą Sobie wyciągnęliśmy z naszej wiadomości. Jeszcze ważną kwestią jest to, że to LLM response to nie będzie, to będzie chyba w formie słowniku. Ta zmienna zapisu ma zapisany w sobie jakiś słownik, więc z tego słownika musimy wyciągnąć same podsumowanie, samą odpowiedź. To podsumowanie sobie zapiszemy w takiej zmiennej i nasze podsumowanie wyciągamy za pomocą czegoś takiego. Teraz dopisałem tą część kodu i polega to na tym, że w momencie, w którym nasza transkrypcja została wysłana do modelu, to na naszym Telegramie zostanie wysłana wiadomość zrobione, co za chwilę pokażę. Następnie tworzę sobie zmienną message i zapisuję sobie coś takiego. Następnie jako message subject to jest temat naszego e-maila, który będziemy wysyłali, czyli w subject daję jako temat daję podsumowanie z transkrypcji z Telegrama. Tak sobie to zatytułowałem, wy możecie jakkolwiek chcecie. Teraz message from, czyli to jest e-mail, z którego zostanie wysłana wiadomość, no i from email sender. I warto by było, żebyśmy teraz wrócili do tego email sender i tutaj podali nazwę e-mail, z której będziemy korzystali. Ja dam swój prywatny email list. Ja będę chciał zrobić, że też na mój prywatny niech przychodzi. Czyli podaję tak naprawdę w email sender, w email list ten sam adres e-mail. No i zostaje on tu podany, dzięki czemu program wie, od kogo do kogo ma zostać wysłany e-mail. Ktoś mógłby się zastanawiać, o co jest tym related alternative. To related polega na tym, że gdybyśmy dodawali na przykład zdjęcia do naszego e-maila, to to related umożliwiałoby dodanie po prostu zdjęcia. Ja to tak zapisałem, bo może ktoś by chciał dodać zdjęcie, to wtedy będzie miał o wiele łatwiejszą implementację tego. Dobra, następnie mamy coś takiego jak message attach alt, alt.attach, mime text. Podajemy tę naszą odpowiedź, czyli to, co wytworzył nasz model AI. No i to ważne jest to, żeby tutaj zapisać w HTML, żeby na pewno wszystko dobrze się sformatowało. Tą część kodu, jeżeli ktoś jest ciekawy, niech sam sobie sprawdzi, co robi. Tą część kodu przepisałbym jeden do jeden, tak jak ja tu mam. Jeżeli ktoś jest ciekawy, co to dokładnie robi, to zachęcam do sprawdzenia. Następnie łączymy się z serwerami Google'a. Następnie na tych serwerach logujemy się przy pomocy metody login, do której podajemy nasz adres e-mail i app password, które dlatego było nam to potrzebne, który mamy zapisany na początku tego programu, jak pamiętamy, i server send mail, dzięki któremu wysyłamy wiadomość. Tutaj jeszcze dodałem sobie print email z podsumowaniem wysłany do email list. To jest informacja, że po prostu e-mail został wysłany. I teraz, mając już to wszystko, czyli nasza transkrypcja jest zamieniana na podsumowanie, możemy w miejscu message handler, w której ja podałem transcript voice message, możemy podać już naszą funkcję, którą nazwaliśmy handle message.
Więc jeżeli program wykryje, że wysłaliśmy głosówkę na naszym Telegramie, tworzona jest transkrypcja tej głosówki. Ta transkrypcja wpada do modelu AI, który tworzy ładne podsumowanie. To podsumowanie jest wysyłane na naszego maila. Sprawdźmy, czy na pewno wszystko działa, więc odpalmy nasz program, czyli program już, jak widać, nasłuchuje. Wejdźmy w naszego Telegrama, no i zacznijmy mówić na przykład, co mamy do zrobienia. Czyli w moim przypadku na przykład dzisiaj muszę jeszcze napisać post na Skoola, muszę nagrać dwa TikToki, muszę się nauczyć elektroniki, muszę wysłać wiadomość do klienta i wieczorem muszę, no powiedzmy, muszę pójść na siłownię. Puszczamy to. Od razu transkrypcja jest tworzona, jak widzimy. Tutaj jest wypisywany ten nasz klucz API, bo mogłem to usunąć w sumie, ale ten zapomniałem. I teraz czekamy tak naprawdę, aż coś się stanie. Właśnie, e-mail z podsumowaniem wysłany do, czyli i teraz mamy, jak widzimy, wiadomość, wyprintowało nam się e-mail z podsumowaniem wysłany. Więc wejdę na swojego e-maila i zobaczę, czy na pewno wszystko działa. No i super. No i dostaliśmy podsumowanie. Podsumowanie zadań na dziś. Napisanie post na Skoola, nagrać dwa TikToki, nauczyć się elektroniki. Wszystko to, co powiedziałem, zostało wysłane. Na tym zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że dostarczyłem jakąkolwiek wartość, że komuś pomogło to, że znalazł to, że dostał to, czego oczekiwał. Jeszcze raz dodam tylko, że jeżeli ktoś by chciał cały ten kod, to zapraszamy na naszą grupę na Skoolu, link w opisie, pewnie też przypięty w komentarzach. Więc jeszcze raz, dzięki, że byliście, mam nadzieję, że się podobało. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia. Czekajcie na następne filmy. Cześć.